Okej, okej, okej. Mamo, wróciłam. Ja też. O, dzieci, i jak wam poszło? Super. Miałem najlepszą średnią z klasy. Zachowanie bardzo dobre, plus. I do tego mam, najprawdop- mam duże prawdopodobieństwo, że dostanę się na tej nowej uczelni wymarzonej mojej. Wspaniale. A tobie? Dobrze, dobrze. Mm, tak jak to było przewidywane. Cztery plus, wszystko dobrze. Mhm, plus, wszystko dobrze. Prezent dla was z okazji zakończenia szkoły. Jak zwykle znowu coś źle zrobiłeś, to miało być na odwrót te prezenty. <laughs> Czyli jakie piękne! Będę mogła sobie śpiewać jeszcze z tymi różami. O, fajne. To jakieś coś się zepsuło. Coś się zahaczyło. Lepiej to wyrzucimy. Um, przez okno. Siup! No dobra. Nie wnikajcie, skąd te tutaj rzeczy się znalazły. Ej, ach, twoja przepocona brudna bluzka. Ił. Dobra, to co, jedziemy? Mhm. Musimy się ogarnąć. Tak, za chwilę wyjeżdżamy. Wy dzieci co siedzicie z nami? Wiemy, wiemy. No dobra. Nie, nie. Po winogrona, truskaweczkę. Mm, daliśmy walki. Kubki tu, talerze tu. Mm, teraz poczarujemy. Mm, ja się wolę napić. No dobrze, dobrze. Się pośpieszcie, bo za chwilę wychodzimy. Mamo, czy to na pewno tutaj, bo tutaj ostatnio jak chciałam pójść z e, Kevin na imprezę, to powiedziała, że nie, że nie będę chodziła do żadnych klubów. No, ale to nie jest tutaj. Jak powiedziałaś, do klubów, a to nie jest klub, to jest restauracja. To jest kl- klub, klub robot. Aha, no cóż, to może następnym razem cię puszczę, zobaczymy. Podaj mi ten telefon. Ech, no dobrze, tutaj miejcie miejsce. Że tutaj? Nie, tylko że chciałam na chwilę usiąść. E, idźcie tam chyba na końcu albo tam. Tam coś jest. Mam pomysł. Abracadabra, czary, magia, bum! Wow, zadziałało. O, M G, ja nie wiedziałam. Tak, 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 jak to przeciw. Zapraszam. Ale to fajnie! Ale, ale, ale fajnie. Tu, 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 tu. Można się nawet za robota przebrać. Tata, chodź. Albo nie, ty brać, chodź. O. Mój brat będzie robotem, który będzie mi szerfował jedzonko.
Nie ma mowy, nie będę totalnego jedzenia surfował. Gdzie moja nowa bluza? Bluza mi zginęła. Na kochanie, masz jeszcze ten. Led. No, upsik. Y, to ja siadam tutaj. Markula mi jeszcze znowu mimie. Okej, ja tutaj. Ej, ja chciałem koło niej być. No to sobie idź koło niej, ja koło niej nie chcę. Dobra, my już sobie miejsce zajmowaliśmy. Chodź, usiądź koło mamy. Ale ja nie chcę być w tym stroju robiota. Robiota, robota się mówi, głąbie. Mm, mm, jestem zła. Do szpiku kości ukradnę za tyle złości i miłości. O nie, to świeci gdzie to schowam? E, pod kaskiem to schowam. Ej, co się stało? Ej, ja to naprawię. Abracadabra, bum! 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 Nie działa! Twoja róż, moja różka świeci. Ech, i ekrany w telefonach. Akurat telefon nie wziąłem. Ja mogę różdżką poświecić, <laughs> hahaha. A roboty świecą mnie. A tutaj to było napisane z tym kodem. Dobra, to nie ja. Aaa, dobra, to też usuwaj. I tutaj usuwaj. Mogę to zamknąć, bo jeszcze mi tutaj. Dobra, yy, może tu. Halo? Czemu tutaj nic nie działa? Nie wiem, dziwne, bardzo dziwne. E, proszę bardzo, czy mogę już wziąć? Tak, może pan wziąć już talerze. No dobrze, a wie pani może dlaczego pani kask świeci? Nie, nie wiem. Złodziejka! Dobra, niech usuną się te talerze, tak i tak nie mamy aż tylu gości. O, nie ma. Złodziejka! Eee! Puf! Ej, he, he, he. Będę bohaterem, a tak naprawdę złodziej. Dam, dam, dam. Ech, pozapalajcie ledy wszystkie. Mm. Dziewczyna znalazła serce. Uuu, dziękuję.
Policja już po panią jedzie. Dobra, nie ma ich. To ja sobie coś zamówię w nagrodę za darmo, tak? Ale dlaczego? Za darmo, tak? Za darmo, za darmo. Fajnie, mam teraz dzięki mnie za darmowe jedzonko. Ja chcę naleśniki. I to chcę. To moje. Ten cały stolik jest mój, to możesz sobie tam usiąść. Mm, dobra. To lepsze, to lepsze. Czekaj, tego nie jeszcze daj mi troszkę. Spoko, ty jesteś moim makingową bestii. Spoko, spoczko. Okej, a my to co? My też mamy za darmo? Nie wiem, pewnie tak. Robot sprzątający! Bziu. Naleśniki bananowe, dajcie, dajcie, to moje, to moje ulubione. Miam. Pycha. Mm, ta jest lepsza. Chyba też tak sądzę. Yy, to ja sobie też taką tartaletkę zjem. Nie można tak brać bez talerza. I za mnie to weź, włączcie to, bo to tylko przeszkadza. Dance, dance to death. Dobra, jaki chcesz kolor? Daj mi niebieski. Spaczka, laczka, ja sobie chyba różowy wezmę. Taki żółty to mi tak nie do twarzy. Masz tobie do twarzy. Co to? Daj mi to. Albo nie, nie chcę różowy. Niebieski. Mogę niebieską. Ale ja... Albo nie, ja w ogóle nie chcę. Dobra, to ja mam imprezkę. Tu, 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 tu. Nie wiem. Mniam. O, fajnie. No dobra, to wszystkie atrakcje na dzisiaj? No tak, prezenty były, wycieczka była. Czego chce się więcej? No nie wiem, no ja myślałam, że coś innego jeszcze będzie. Yy... Eee, zamknęli nas, zamknęli! Pff, to ja. Ha, ha, ha. Lepiej to zamknę, bo jeszcze ktoś odnajdzie. Tup. I tup. Hi, hi, hi. Zamknęli ich. Ja poproszę truskawkowy. Dziękuję bardzo. I jeszcze do tego w końcu w moją stronę. Dzięki temu nikt mnie nie poznaje. A ja sobie mogę pograć. Hi, hi. Mm. Pomocy! Pomocy! O nie, co tutaj się dzieje? Pomocy! Wyłączcie to. Mm, o, ten klimat pasuje. Hi, hi. Czy to znowu twoja sprawka? Nie, czemu moja? No nie wiem, no zostawmy lepiej tutaj rzeczy i spróbujmy się wydostać. Yy, ktoś tam gada, słyszysz? Czekaj.
Ja was pokonam, ha, ha, ha. O nie! Ktoś nas chce pokonać. Piu, piu, piu. Dobrze, to ja dziękuję, do widzenia, już chyba pójdę. A, brudne naczynia przyjechały. Pim, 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 pim. Mhm. Gotowe. No i super. Widzieliście to? Ale co? No patrzcie, weszli na tym i pojechali. My też tak możemy spróbować. Ale też mi się zerwie pod nami. Ale nie pod nami. Hi, hi, hi. Super bohaterowie to my. Okulary mi oddaj, spok. Wy wiecie, dzieciaki, że w was cała nadzieja, nie? Tak. Okej, teraz jakoś to trzeba otworzyć. Patrz. Okej. Ona coś zrobiła tymi naczyniami. Ty, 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 ty. Czy wiesz, że ten kot już był ułożony, tylko wszystko zepsułeś? A, o, to sorry. Dobra, niech już będzie, ty robisz pierwszy raz jakąś swoją akcję, a to już moja chyba trzecia, nie? No, trzecia albo czwarta. No dobra. Dup! Jej! Jej! <laughs> No dobra, dzieci, lepiej stąd chodźmy, to chyba jakiś... To miejsce chyba nas nie lubi. No chyba tak, a już wypiję całe. Dobra, lepiej stąd chodźmy, zanim ktoś znowu zamknie. Ej, ej, nie dotykaj tego. Czekaj, a nasze rzeczy? A mój strój, nie pójdę przez stroju robota do domu, zwłaszcza, że to był mój nowiutki strój. To się nazywa mieć pecha, młody. To się no. Jak ty tam się dostałeś? Nie wiem, jakoś się przy tam przeteleportowałem. Dobra, ja też chcę. Uf. Ej no, przy... Zrób mnie tam. Whip! Whip! Whip. <laughs> Ale fajnie. No dobra, lepiej chodźmy, bo ktoś się chyba zbliża, co? Nie, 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 nie. Dobra, lepiej to zamknijmy. Pomieszamy kody. Zamykamy. Dobra, gotowe. Dobra, płacimy tylko za część, bo część była dla dziecka. Tak, to my już idziemy. To tak, to, to, do widzenia. Hmm. Można dosiąść się? Tak, można, można. A to to nie jesteś tą złodziejką, która coś tam ukradła? Masz dla ciebie szejka. Co? Tak, ale nikomu nie mów, okej? No spoko. Złodziejka! Abracadabra, czarnej magia, teraz wywalaj stąd na Madagaskar, alia, puf! Ti, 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 ti. A, to dla mnie. Kokardka, zobaczmy. Ama. Babyka. Nie, bardziej wygląda jak Hello Kitty. No właśnie wiem. Nie. To co, wracamy do domku? No, lepiej wracajmy. <laughs>